Do ogłoszeń. Najświętszą ofiarę mszy świętej składam dzisiaj szóstego marca o nawrócenie szwagra Rajmunda, intencja mszy świętej od pana Lucjana. Do ogłoszeń. Najpierw urzędowe. Sądu mnie cały czas darzą wielką sympatią, więc przysyłają mi pisma. Dzisiaj dwa odebrałem na poczcie. Jedno według dat. Jest siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego, to jest czwarty Wydział Karny Odwoławczy Sądu Okręgowego w Poznaniu i tu jest doręczenie odpisu orzeczenia z uzasadnieniem. Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej jest i uzasadnienie. Wyrok to chyba już czcigodnym wiernym czytałem, bo to jest to, to yy, z dwudziestego trzeciego stycznia Sąd Okręgowy w Poznaniu, czwartym Wydział Karny Odwoławczy w składzie przewodniczący sędzia Leszek Matuszewski, protokolant P O stażysty Łukasz Drapała, przy udziale prokuratora Prokuratury Rejonowej Poznań Grunwald w Poznaniu Agnieszki Długołęckiej. Po rozpoznaniu w dniu dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego sprawy Michała Woźnickiego oskarżonego z artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem na skutek apelacji wniesionej przez oskarżonego od wyroku Sądu Rejonowego Poznań Stare Miasto i tak dalej. Zaskarżony wyrok utrzymuje w mocy, zasądza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa wydatki sądowe postępowania odwoławczego w kwocie dwudziestu złotych oraz opłatę w kwocie trzystu złotych za drugą instancję. Sędzia S S O Leszek Matuszewski. No i tu jest uzasadnienie wyroku. I do tego druga koperta była z dziewiętnastego lutego na mnie wezwanie Sąd Rejonowy Poznań, Grunwald Jeżyce w związku z uprawnieniem się, uprawomocnieniem się wyroku wzywa do uiszczenia sumy grzywny zero złotych, kosztów sądowych dwieście złotych, łącznie dwieście złotych w terminie trzydziestu dni od dnia doręczenia niniejszego wezwania na numer konta. No i podany jest numer konta pod rygorem zarządzenia kary, pozbawienia wolności lub pracy społecznej i tak dalej, i tak dalej, za, użytecznej za grzywnę oraz wszczęcie egzekucji komorniczej, co narazi pana na dodatkowe koszty, oraz pod rygorem złożenia wniosku do rejestru dłużników niewypłacalnych. W przypadku grzywny Nie przekraczając sto dwadzieścia stawek dziennych, skazanych może złożyć wniosek o wyrażenie zgody na zamianę grzywny na pracę społecznie użyteczną. Informuję czcigodnych wiernych, bo od jednego takiego tytułu wykonawczego jakiś tam czas temu się odwołałem, tam byłem coś na pięćset siedemdziesiąt złotych skazany i miałem w ciągu miesiąca zapłacić. Ja się coś od tego odwołałem, chyba o rozłożenie na raty, już nie pamiętam teraz. Po miesiącu nie dostałem żadnego pisma, a y, termin upłynął, w związku z czym wcześniej już dzwoniłem do pań tam z tego, z, z, z kancelarii, y, sej, nie Sejmu, tylko sądu. No i otrzymałem wiadomość, dobrze sobie nagrywam takie rzeczy na dyktafon, że tam mam czekać, bo to nie jestem sam, sąd się jeszcze nie zebrał, jak się zbierze, to mi przyśle. Jak długo mam czekać? Jak sąd się zbierze i przyśle, to, to pan dostanie, tak mi mówi. No to zdążyłem dopytać tylko, jak tam pani ma, yy, jak się nazywa, żebym wiedział, od kogo taką informację otrzymałem. Także być może w tych różnych tam sprawach sądowych, terminach czegoś tam przeoczę, albo ktoś mnie poinformuje na sposób nie, niewłaściwy, albo źle zrozumiem i różne mogą być konsekwencje. No póki co tutaj te, te dwie rzeczy czcigodnym wiernym przedstawiam.